Justyno, jesteśmy na kolejnym evencie, trzecia edycja Powitanie Lata. E, powiedz, skąd ten pomysł na zorganizowanie tego wydarzenia?
Przede wszystkim, żeby czasem spotkać się z klientkami, porozmawiać, nie tylko o sukienkach, wykorzystać przestrzeń pracowni, ogród i porozmawiać tak po babsku, nie tylko o modzie, ale o makijażu, o tym, co planujemy na lato, jak spędzamy lato. I tak właśnie jak kończy się już rok szkolny, to co roku taką imprezę postanowiliśmy urządzać i udaje się wraz z partnerami, z Olgą Szarlińską, która stylizuje, z dobrym winem tutaj z Wilanowa, z Wino by Best Selection. I można się rozejrzeć i to samo za siebie mówi.
E, W tym roku, z tego co wiem, e, trochę zmieniłaś formułę samego eventu. Nie mamy w tym roku jako takiego pokazu, ale mamy prezentację poszczególnych marek.
W zeszłym roku faktycznie mieliśmy mini pokaz, jak pakować walizkę, więc były modelki. Był też pokaz na paniach z konkursu wcześniej. W tym roku zmieniliśmy, że jest tylko pokaz makijażu i chodzi o to, żeby każda z pań mogła trochę poczuć się modelką, a, a nie tak, że siedzimy na krzesłach, czy tu dziewczyny się przewijają, tylko że mierzymy my, kręcimy się my i pani Ewa z Maluwil, z każdej tutaj pani może też zrobić makijaż jak gwieździe. E, tak bardziej, żeby to był koktajl niż pokaz mody typowy.
Proszę powiedzieć, do jakiej grupy docelowej kobiet, czyli potencjalnych klientek, e, są skierowane Twoje e, projekty ubrań?
Takie pytanie do wszystkich kobiet, które polubią taki styl, w jakim ja projektuję. Tak jak już kiedyś rozmawialiśmy, ja miksuję troszkę wpływy polskie z greckimi, gdzie mieszkam obecnie. I tak naprawdę mam klientki w wieku dwudziestu paru lat, trzydziestu paru lat, czterdziestu i sześćdziesięciu i siedemdziesięcioletnie, więc nie, nie powiem ci dokładnie, jaka jest moja, nie wiem, typowa klientka, ale myślę, że każda kobieta, która przyjdzie do mnie i się dobrze tu poczuje, to ja jej wymarzoną sukienkę zaprojektuję.
Jaką dzisiaj kolekcję zaprezentujesz? Podejrzewam, chodzi o kolekcję letnią.
Tak, jest letnia, jest pełna motywów, które już są znane, czyli ryby, które malowałam, papugi, flamingi, jest troszeczkę paseczków, są sukienki kopertowe w przeróżnych tkanin, które albo ja zaprojektowałam, albo znajomi projektanci, którzy udostępniają druki. Też łączymy sukienki z kapeluszami panamskimi w tym roku i z biżuterią z Krakowa, puncą. Nowość u nas, tak można kolory doprojektowywać do sukienek.
Jeżeli chodzi o materiały, które wykorzystujesz przy projektowaniu e, sukien, e, jakie to są? Polskie, greckie czy inne?
Przeróżne, z całego świata, sporo bawełny z Grecji faktycznie, dzianiny polskie, drukujemy i barwimy tkaniny w Polsce, więc ja się staram, żeby Jakość tkanin, które używam, z każdym rokiem wzrastała, jak również nie tylko jakość, ale pochodzenie od włókna przez całą produkcję tej tkaniny. Więc nawet jeżeli importujemy z zagranicy, żeby te tkaniny jeść nawet nie stricte organiczne czy bio, to żeby było wiadomo, że one było wyprodukowane w sposób fair.
Jakie dzisiaj prelekcje usłyszymy podczas eventu?
Usłyszymy najwięcej o makijażach, ale również zaprosiłam Anię Niziołek, psycholog, która będzie ze mną organizowała warsztaty dla kobiet, takie, że już jak założymy sukienkę, to też, żeby zadbać, ubrać to nasze wnętrze, zadbać o nie i takie na jesieni będziemy miały warsztaty, takie o tym wydobywaniu kobiecej mocy. Ja przez strój, Ania jakby jako psycholog, profesjonalistka, która wspiera kobiety od lat, będzie ze swojej strony, no to ona musiałaby się wypowiedzieć dokładnie, co robić. Będą również dziewczyny z One Way Bootcamp, które organizują wyjazdy tygodniowe bądź dłuższe, gdzie porzucamy telefon, zapominamy o kamerach, o social mediach, o nawet o es em esach i y, sport, ale bez przesady, zdrowe jedzenie i po prostu bycie razem w naturze, w polskich górach najczęściej.
I na samo zakończenie jeszcze chciałem zapytać się e, na temat ostatniego projektu, który ty mm, organizowałaś. Chodzi o pewien konkurs. Co to było za, za wydarzenie, co to był za konkurs i dlaczego?
Konkursów organizuję sporo, ponieważ to daje dużo radości, więc nie wiem, który konkurs masz dokładnie na myśli.
E, Chodzi właśnie o konkurs fotograficzny, em, która e, potencjalna modelka najlepiej zaprezentowała się podczas tych zdjęć i która uzbierała najwięcej lajków e, na Facebooku.
To był piękny konkurs, ponieważ wszystkie panie, które pozowały i wszyscy myślą, że są modelkami, były to e, panie, które nie zajmują się modelingiem na co dzień. Po prostu zgłosiły się, postanowiły odważyć się wyjść przed kamerę. Jedną z finalistek, która najbliżej jej było do modelki, jest Izabela Tuszyńska, która była wice-miss Polonia. I jest to też niesamowita kobieta, którą podziwiam za to, jaka jest, nie tylko jak wygląda, ale ma to coś w sobie.